Состав дивизиона получил задачу, развернулся в боевом районе, занял боевые посты, отработал штатно, согласно боевого расписания.
Dowódcy dywizji otrzymali misję. Rozmieścili się na obszarze działań wojennych, zajęli stanowiska bojowe i przeprowadzili rutynowe operacje zgodnie z harmonogramem działań.
Цель поражена.
Cel został trafiony. Z fregaty na Morzu Barentsa wystrzelono pocisk „Cyrkon”. W niedzielę Rosja ogłosiła rozmieszczenie pocisków hipersonicznych i bombowców w ramach wspólnych ćwiczeń wojskowych z Białorusią, które rozpoczęły się w piątek. Rosyjski sprzęt wojskowy jest zdolny do atakowania celów w promieniu 1000 kilometrów, zarówno na morzu, jak i na lądzie. Manewry, znane jako „Zapad”, są kontynuowane. Odbywają się one co 4 lata, a dzisiejsze są pierwszymi od czasu rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Większość ćwiczeń odbywa się na Białorusi, ale zaangażowana jest również rosyjska eksklawa Kaliningradu.
A Zircon missile launches from a frigate
Dlatego
Ракета «Циркон» стартует с
in the Barents Sea.
państwa NATO uważnie
фрегата в Баренцевом море.
On
В воскресенье
monitorują
Sunday, Russia
Россия
Przesmyk
announced it
объявила о
Suwalski.
deployed
развертывании
Ten obszar na
hypersonic
гиперзвуковых ракет и бомбардировщиков в рамках начавшихся в пятницу совместно с Беларусью
granicy Polski i Litwy graniczy od północy z Kaliningradem, a
began
военных учений.
od południa z Białorusią.
on Friday. These weapons can reach targets
Dla NATO jest to ewidentnie słaby punkt, którego zdobycie mogłoby stać się pierwszym celem Rosji w
Российская военная техника способна поражать цели в радиусе тысяч километров, как на море, так и на земле.
Dubbed Zapad or
przypadku ewentualnego ataku.
Маневры под названием
West in Russian,
Podczas ćwiczeń wykorzystana zostanie nowa cudowna broń Rosjan – orzech laskowy.
«Запад» проводятся каждые 4 года, и сегодняшний первый с момента вторжения России на Украину.
invasion of Ukraine.